Firma Overmax proponowała nam już wiele bardzo ciekawych produktów. Był dron, był tablet, był przede wszystkim świetnie zrobiony, świetnie grający głośnik. Jednak te wszystkie produkty sprawiają, że bardziej myślimy o zabawie i imprezie. Dzisiaj mamy produkt, który sprawi, że pomimo tego, że świetnie się bawiłeś, będziesz w stanie się sprawdzić, czy możesz po tej znakomitej zabawie wracać do domu samochodem. Naszym dzisiejszym produktem jest alkomat AD-04 od firmy Overmax. Urządzenie posiada wbudowany sensor elektrochemiczny stosowany w alkomatach policyjnych, dzięki czemu wykonuje szybkie pomiary o 100% dokładności. Dzięki wbudowanej baterii na jednym naładowaniu jesteśmy w stanie wykonać aż 500 pomiarów. Pamięć urządzenia pozwala na zapisanie ostatnich 20 przeprowadzonych badań. W zestawie znajdziemy alkomat, 10 wymiennych końcówek, kabel USB do ładowania oraz futerał zabezpieczający. Cześć, jestem Patryk i naszym dzisiejszym produktem jest oczywiście alkomat. Jest bardzo poręczny i przede wszystkim, co podoba mi się w tym zestawie, to fakt, że od razu jest zapakowany w super futerale. Mamy tam 10 końcówek, mamy tam ładowarkę, to znaczy kabel, który możemy podłączyć do ładowarki bądź bezpośrednio do jakiegoś USB i sobie ładować ten alkomat. Co więcej, bateria tego alkomatu naładowana do pełna może nam pozwolić na wykonanie 500 testów, które sprawdzą, czy alkohol jest w naszej krwi, a właściwie w naszym wydychanym powietrzu, czy mamy jakiś alkohol w organizmie. Wydaje mi się, że jest to naprawdę bardzo dużo. Godnym uwagi faktem jest, że producent, czyli Overmax, zapewnia kalibrację tego urządzenia zaraz po zakupie. Jeżeli zakupicie to przez internet, to kalibracja zostanie wykonana na sklepie i do Was przyjdzie już skalibrowany sprzęt. Co jeszcze ciekawsze, ta kalibracja jest wykonywana przez cały okres gwarancji, więc jeżeli będzie się Wam wydawać, że coś jest nie tak, możecie odesłać do producenta ten produkt i on go Wam skalibruje po raz kolejny. Co jeszcze ciekawsze, za darmo. Myślę, że jest to taki aspekt bardzo interesujący wielu z Was, bo wiemy, że te alkomaty domowe czasami nie działają tak, jakbyśmy tego chcieli, nie za bardzo im ufamy. Producent podaje, że mamy tutaj 100% dokładności co do tego wydychanego alkoholu, więc zobaczmy. Ja w tej chwili jestem bez alkoholu i zobaczymy, co nam pokaże. Przygotowanie tego jest bardzo, ale to bardzo szybkie. Wystarczy sobie kliknąć i już mamy informację blow 0, 0, 0. Widzicie? A teraz sprawdzimy, czy coś pokaże.
Teraz już powinien się ten alkohol w powietrzu przeze mnie wydychanym pojawić. Jest gotowy. Krzyczy do mnie blow, czyli dmuchaj. Ojejciu. Widzicie? Nie wiem, czy to widać, bo jest bardzo słabo. Tutaj światło się odbija. 3,9. Jest taki znaczek, który mnie informuje, że nie mogę pojechać. Nie ma szansy, żebym pojechał. Nie ma takiej możliwości, żebym pojechał. Brawo! Brawo Overmax! Stworzyliście fajny produkt. To jest urządzenie, które przyda się w każdym domu. Powiedzmy sobie szczerze, że gdy przychodzi weekend, to każdy z nas lubi po prostu ze znajomymi się zabawić. Wtedy jest ten alkohol, no i przydałoby się być pewnym, czy na drugi dzień jesteśmy w stanie gdzieś pojechać. Czy już możemy do kościoła pojechać. Czy już możemy na te zakupy pojechać. Czy możemy do mamy na obiad pojechać. To wszystko ma znaczenie. Gdy nie czujemy się pewnie i chcemy być przekonani, że nie grozi nam odebranie prawa jazdy, fajnie mieć taki sprzęt w domu. Jeżeli jesteście zainteresowani kupnem, to oczywiście zapraszam Was do opisu tego odcinka. Tam jest link do strony, gdzie jest to możliwe. Ja się już z Wami żegnam. Zostawcie oczywiście łapkę w górę, zasubskrybujcie i skomentujcie. Widzimy się w kolejnych produkcjach.